Szedłem sobie do tego zwalonego sosnowego drzewa. To jest chyba przecinka, raczej to nie jest wiatrołam. Ale wychodzę na taką sobie drogę wyjeżdżoną przez jakieś tam maszyny leśne robiące wycinkę. Patrzę w lewo, leży coś fajnego. Fajnego to może dużo powiedziane, no. Coś leży. Widzę, że już ma nadoczniaka ułamanego. Tak, to będzie dwunastak. Będzie dwunastaczek z ułamanym natoczniakiem. Ale powiem szczerze, że długo tu nie leży. Długo nie leży. Bo jeszcze pieczona jest lekko taka mokrawa. Fajniutki, zgrabniutki taki. Tak. Ogólnie tutaj taka przecineczka jest. Widać, że jest jedzone, ale to tak te sosny już takie powysychane, to myślałem, że to może jakiś czas temu tutaj były te byki. Jednak one tutaj przychodzą po prostu jak na stołówkę. Dobra.
Na sam fajrant już jestem z 300 metrów od auta, do auta szedłem, także fajnie. Pozdrawiam.